Hello there! Dzień dobry wieczór, z tej strony Franek14krk. Dzisiaj sobie zagramy zmaganie bohaterów na Iron Claws. Iron Claws. <laughs> No i mamy w drużynie przeciwnej mamy spoceńca. Tego z wyższym levelem, to jest spoceniec.
Wprowadzenie. Najwięksi bohaterowie i złoczyńcy galaktyki walce wszechczasów.
1 na 1, dobra. Ale jak ktoś będzie tutaj uprawiał jakieś nielegalne sztuki. Dwa, o, aha! To gram na spoceńca, muszę uważać.
Nie możesz mnie zranić. Prowadzić mi Skywalkera.
Patrzcie. Ile mi HP zjechał.
Nie sądzę.
Aha! Duszenie? Nie ma sprawy. No super, ginę, kurde. Ej! Co za spoceniec! Zasrany, kurde! Gnoju zasrany. Nie, nie ma tak. Ty gnoju. Ale gówno to jest. Kurde! Wiedziałem, że on jest spocony, ale nie aż tak! Kurde! No widzieliście, jaki spocuch jeden zasrany? Ten, o, tego też załatwi. Chyba że to mały, o, coś zrobi, a. Kurde, duszenie nie zadziałało! Przez to gówniane duszenie! Przez to zasrane duszenie! On był w trakcie swojej szarży, ja użyłem duszenia, nic nie zadziałało. Super, nic nie zadziałały. Umiejętności zasrane. I brawo, i... Dobra. Dobra, o, widzicie? Jeszcze ten, jeszcze kozacy. Kozaczy! Tak, noobs? Dobra. Kozaczy, kurde. Dobra, kozak jeden, zakichany. Dobra, teraz. O, Palpatina chyba wrzucę. Chyba dam. Ale nie, on chyba jakiegoś kurde strzelca kolejnego weźmie. Zobaczymy. A, 2S for me, okej. Tak. A teraz Leję wybrał, dobra. Kończymy ich, dobra. W takim razie. Okej.
Twoja broń cię zdradza.
Co za gówno. S i co? I co szmato? No. Spocona?
Jesteś bez wartości.
No. Będą kozaczyć, kurde. S, kurde.
Kogo by tutaj wybrać? Palputena? Boję się Palputena, on będzie kurde leją. To mi wyrąbie. Dobra. Biorę jakiegoś mieczownika. Bo się boję kurde o Palputena. Palputen bez, o, oczywiście, ze strzelcem, dobra. Czyli nie bierzemy Palputena. Bierzemy później strzelca jakiegoś kolejnego. Jakąś Aiden wersję pewnie. I tak, ci zobaczymy. Ej. Ale on strzela do wszystkich.
Wyczuwam w tobie wielki lęk, Skywalker.
Aha, i co teraz? I co?
Pokażę ci ciemną stronę.
I co? S, kurde.
Generał Calrissian natknął się na problem nie do rozwiązania.
Haha. Tak, i <laughs> teraz zwalaj na swojego braciszka. E? Kurde. Aiden wersją? Czy Palputen? Dobra, nie będę masakrował Palputena. Dobra, bierzemy Aiden wersję. Tak jest. Dobra, tam. Easy game, kurde. Easy, easy game. A teraz zabrali, kurde, dwóch tych.
Mamy ciężką broń!
O.
Możemy to chyba rozwiązać cywilnie.
Kurde. <laughs> I dostał w ryja z kolby. Aha, i nagle mu zrobimy. Easy! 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 Easy game! A kto zaczął pierwszy? A kto zaczął pierwszy? No a kto zaczął pierwszy? A kto zaczął pierwszy tutaj? Wyzwiska? <laughs> Na mój temat? A? A? I co? No. Haha. Dobra. Easy, easy game. A jak chcesz, to może jeszcze potwórkę chcecie może? Zobaczymy. Proszę Państwa. Przeciwniki, oporniki wyszli. Wyszli. Po prostu wyszli. Dałem kontynuuj. Oni też tutaj byli przez chwilę i nagle wyszli. Nie ma ich. Także dziękuję Państwu za uwagę i do usłyszenia niebawem. Elo, elo 320. Nie bądźcie takimi szmatami. Essa.